Dzień dobry, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie na kanale Synergie Polska. Synergie Polska jest wydawnictwem ezoterycznym, jest oficjalnym dystrybutorem produktów Synergie Publishing. U Synergie Polska znajdziecie produkty związane właśnie z magią, filozofią wschodu i szeroko rozumianą ezoteryką, czyli karty tarota, wyrocznie, karty anielskie i książki. Ja dzisiaj chciałabym przedstawić Wam tę talię wyrocznie duchowych zwierząt, jak można z nimi pracować i na przykładzie właśnie tej talii, a także jak możemy prognozować i co możemy jeszcze wyciągnąć. Będzie to też dla Was swoista prognoza, zatem przygotujcie się na wybór spośród jednej spośród trzech grup kart. Będzie to historia, która mówi o tym, nad czym warto, żebyś teraz się zastanowił, zastanowiła, żebyście się zastanowili i jakie karty polecają Wam działania w związku z tym. Zatem taka karta rada w odniesieniu do sytuacji obecnej, jak karty Was szczytują, plus karta rada właśnie poprzez karty duchowych zwierząt. I moi drodzy, jeżeli chodzi o karty duchowych zwierząt, ja tutaj Wam przełączę podgląd na karty. Sympatycy systemu odwróconego kart w tej talii znajdą właśnie też tę możliwość, bo to jest tutaj zaznaczone. Dzisiaj, bo jak widzicie, tutaj są rozkłady i dzisiaj będę chciała się skupić na tym rozkładzie, rozkład z dwiema kartami. I pierwsza karta kotwiczy cię w dominującej myśli lub idei, na którą powinieneś zwrócić uwagę. Druga karta doradza, jaki powinien być twój następny krok. Zatem postaram się utworzyć tutaj taki cykl, jak pracować na przykład właśnie z wyrocznią duchowych zwierząt. Tutaj mamy właśnie te trzy grupy kart. Wybierzcie bardzo proszę jedną z tych grup kart, która będzie nośnikiem właśnie informacji, wiadomości dla Was. Pierwsza, druga czy trzecia. Bardzo proszę. Jeśli potrzebujecie więcej czasu, zatrzymajcie film. Jeżeli wybraliście pierwszą grupę kart, to pierwsza karta to jest koala. To jest, muszę zobaczyć, jak wy to widzicie, duch koali. I teraz tak, duch koali jest kartą, która mówi, duch ma plan. A tutaj ta karta mówi o tym, że jesteśmy proszeni, abyśmy uwierzyli, że idąc wolno, z wiarą w możliwości, w tę obfitość, która ma do nas przyjść, to Będziemy w stanie doświadczać właśnie manifestacji swojego pragnienia, a gdy siedzimy spokojnie, bez pośpiechu, ciesząc się tym, co właśnie mamy i to, co mamy do dyspozycji, będziemy też promieniować i znajdować tę radość i doświadczać tej radości i obfitości, której właśnie potrzebujesz. Zaufaj temu planowi, zatem nie śpiesz się. I karta ducha koali mówi o tym, pamiętaj o tym, że duch koali ma wobec ciebie plan i uwierz, że jesteś kochany i ceniony, ale to też masz uwierzyć ty sam, ty sama, sami macie w to uwierzyć. Koala no, jest też zwierzątkiem, które w jakiś tam sposób no nie śpieszy się. To też tutaj uczymy się czytania intuicyjnego, bo możecie oczywiście patrzeć w książeczce, jakie są tu informacje, ale też próbować odczytywać to, z czym Wam się kojarzy dane zwierzątko. I teraz przekonwertując to na stan obecny, teraz warto, żebyś skupił się na działaniu niepośpiesznym, żebyś się na chwilę zatrzymał, zastanowił i zauważał te rzeczy, które masz w zasobach, bo być może przez ten pośpiech coś ci umyka. Drugą kartą jest karta jelenia. Karta jelenia ma tutaj obejmij przywództwo, słowo klucz. Jeleń, obejmij przywództwo. To też jest przypomnienie, że czas, aby okazać pewność siebie, siłę, współczucie, ale też żeby spojrzeć na pewne sytuacje innymi oczami. I oczami przywódcy stada, a pewnie przejąć na siebie też odpowiedzialność, być dla kogoś wzorem do naśladowania. Duch jelenia też jest symboliką, że teraz jest czas, abyś ponosił odpowiedzialność za samego siebie, żebyś uczył się nowych rzeczy, żebyście się uczyli nowych rzeczy, rozwijali nowe umiejętności. I poprzez tą sekwencję zdarzeń będziecie wzorem do naśladowania. Będziecie też dzięki temu wy doświadczać takiej siły, będziecie też nadzieją dla innych, by oni również mogli się przy Was rozwijać. Zatem, jeżeli wybraliście grupę kart numer 1, co to dla Was oznacza? Nie śpiesz się, idź powoli, z planem, zauważaj, dostrzegaj te zasoby, możliwości, które są przed Tobą. Jak ja to mówię, jest ta książka, położę ją tu. Pytam się Was, gdzie jest książka? No kurczę, gdzieś ją tu miałam. No i co ktoś mówi, schyl się. A, faktycznie mam ją pod nosem, ale jej nie widzę. I czasem też ten pośpiech powoduje, że idziemy zbyt mocno do przodu, umykają nam pewne rzeczy. Ta karta pokazuje, jakby na tym warto, żebyś się teraz skupił, na tym działaj powoli. To jest też takie przysłowie, mniejszą łyżką więcej zjesz.
Na tej zasadzie. I tutaj jest jeleń, zaufaj sobie, bądź nastawiony na samorealizację, bądź przywódcą, weź na siebie odpowiedzialność i rozwijaj się, a będziesz też wzorem. A zatem, jeżeli właśnie te informacje do Ciebie dotarły, to mieliście je usłyszeć. Osoby, które wybrały drugą grupę kart. Co tu jest pierwsza? Motyl. Przemiana jest piękna. Wiadomym jest, że larwa przekształca się w motyla. Ten proces przekształcania bywa trudny, <clears throat> czasem powolny, czasem skomplikowany, tak? Tutaj karta ta pokazuje, że jesteś w takim momencie, kiedy zmiana musi się dokonać. Gdy jesteś przed wyborem, to tutaj warto też nabrać takiej pewności siebie, że trudne chwile czekają cię. A może to nie być łatwy proces, konieczny, ale dzięki temu zaznasz też obfitości cudu, tak? Na tej zasadzie. Skupić się też trzeba na tym, co jest piękne, a nie na tym, jakie trudności cię spotykają. To jest tak czasem, jak mamy zmienić pracę i czekają nas trudności. Muszę najpierw ją znaleźć, znowu CV napisać, znowu przechodzić te rozmowy kwalifikacyjne, ale to miejsce tam może być piękne, warto te trudy przechodzić, żeby to zrealizować. Tak samo z relacjami. Czasem potrzebujemy zmiany w relacji, stanu świadomości i ta karta o to cię prosi, żebyś się nad tym co najmniej zastanowił, żebyście się zastanowili. I twój kolejny krok, karta konia. Wolność jest twoja. Jeżeli chodzi o kwestie związane z koniem, koń to jest, on jest wolnością, on pędzi do przodu, to jest czas na przygodę, na podróż, może również chcesz wybrać się w piękne miejsce, to jest czas, żeby właśnie to sobie zrobić. Zmieniaj swoje otoczenie w piękno, które możesz doświadczać, tak? Kieruj się swoim wolnym wyborem, który masz w sobie i warto go cenić. Koń przypomina, że zawsze możesz otrzymać pomoc, gdy tylko będziesz jej potrzebować, a osoby, które w jakiś tam sposób są w Twoim otoczeniu, będą trwali u Twojego boku, bez względu na to, którą decyzję i drogę wybierzesz. Zatem dla osób, które wybrały tę grupę kart, skup się na pięknie i na trudach, a zmiana jest konieczna, już czas na nią, to jest dobry moment. Wolny wybór, wolna wola, idź do przodu, skup się na samorealizacji jak najbardziej. A pamiętaj też o tym, że nie musisz być w tym sam. Koń mknie do przodu, ale wystarczy, że zawołasz, a to inni pójdą z tobą, przy tobie, za tobą. Grupa kart numer 3 to Papuga. Jeżeli chodzi o papugę, papuga jest kartą, która uważaj na słowa. Papuga jest też kartą, która mówi o tym, żebyśmy nie powtarzali po kimś czegoś, w co nie wierzymy. Papuga też mówi o tym, żebyśmy nie funkcjonowali w schematach, które być może już są utarte. Czasem jest tak, że powtarzamy pewną regułkę wciąż i wciąż i wciąż, a ona już nam nie służy, tak? I warto zwracać uwagę na słowa, co do kogo mówimy. Pamiętaj też o tym, żeby uważać na to, co i jak mówimy, bo to też będzie wracało do ciebie, tak? Zatem jeżeli będziesz używał słów, będziecie używali słów takich pełnych miłości, uzdrawiających, manifestujących działań, to to do ciebie przyjdzie. Druga karta jest konik morski, obserwuj i czekaj. Konik morski też jest kartą, która prosi o to, żebyśmy nie oceniali innych pochopnie. Tutaj wstrzymaj się też z działaniami, wstrzymaj język, żeby czasem czegoś nie palnąć. A jeżeli potrzebujesz z kimś porozmawiać, to najpierw zrób research, aby móc, żeby ta rozmowa była konkretna, rzeczowa, a nie to, że na przykład, nie wiem, robisz coś na zasadzie kopiuj wklej. Zatem jeżeli idziesz na rozmowę kwalifikacyjną, przygotuj się i ubierz pewne rzeczy w swoje słowa, bo one będą bardziej wiarygodne. Jeżeli piszesz jakąś pracę, nie kopiuj, a przeczytaj, zainspiruj się, stwórz własną. Unikaj też kopiowania. Zatem takie są podpowiedzi, wskazówki, jeżeli chodzi o pracę właśnie z tąże talią. Tą talię możecie również wykorzystać, wyciągając nawet wszystkie karty. Tak, w ten sposób. I możecie wyciągnąć swój totem zwierzęcy. Możliwości jest bardzo wiele. Niektóre postaram się Wam tutaj również pokazać. Dajcie bardzo proszę znać w komentarzu, którą grupę kart wybraliście, jak to z Wami rezonuje i czy chcecie więcej takich filmików. Na ten moment dziękuję Wam bardzo serdecznie. Pamiętajcie, subskrybujcie, dzwoneczek, łapeczka, komentarz, a będziecie powiadomieni o nowych filmikach. Dla zainteresowanych talia, rzecz jasna, na stronie. Dziękuję, do usłyszenia, do zobaczenia.